Czy Maryja ma coś wspólnego z szachami? Dziś absolutnie nowatorsko i całkowicie bezrefleksyjnie odpowiem na tytułowe pytanie na samym wstępie. Nie mam zielonego pojęcia. A postawiłem to pytanie tylko dlatego, żeby nieco odwlec w czasie rozważania wieżowe, które odkąd pamiętam wprawiały mnie w konsternację. No bo czy zwrócenie się do kobiety ty wieżo można odebrać jako komplement?
Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami.
Moje rozterki świadczą niestety o podstawowych brakach wiedzy biblijnej i znajomości Pisma Świętego. Śmiem jednak twierdzić, że większość z nas, chrześcijan, znajomość Biblii opanowała w stopniu homeopatycznym, czerpiąc jedynie z tego, co usłyszymy podczas liturgii słowa w ulotnych momentach skupienia. Mea culpa. Ale do tematu. Wieżo Dawidowa. Najpierw garść historii. Architektonicznie wieża Dawidowa to część umocnień Jerozolimy. Obecna wieża Dawida została wybudowana przez króla Heroda, ale nie ma ona związku z naszymi rozważaniami. Wieża Dawidowa zgodnie z tradycją powstała po zwycięstwie króla Dawida nad Filistynami 1000 lat przed Chrystusem. Była cudem ówczesnej architektury. Uprzedzając pytania, czy to fakt historyczny, czy jedynie legenda, nie ma to znaczenia dla dzisiejszych tajemnic. Nazwanie wieżą kobiety może wywołać spore zamieszanie. Skąd więc Maryja zasłużyła sobie na ten tytuł? Popatrzmy na wieżę dwutorowo. Po pierwsze, to najważniejszy element fortyfikacji, często ostatnia linia obrony, w której można przetrwać ataki nieprzyjaciela. Z innej strony patrząc, to budowla, która łączy ziemię i niebo, a przynajmniej do niego przybliża. Widok z wieży nadaje zupełnie nową perspektywę naszym ziemskim sprawom. Zatem wysławiając Maryję jako wieżę, nie mamy na myśli niebagatelnego wzrostu czy prostej figury. Maryja jako wieża to schronienie przed złem, taka ostoja w czasach konfliktów, a podczas pokoju droga do Boga. Dodatek Dawidowa potwierdza pochodzenie z rodu Dawida, a jednocześnie niespotykaną urodę, również duchową. Jest wyraźnym przeciwieństwem wieży Babel, symbolu ludzkiej pychy.
Wieżo z kości słoniowej. Symbolikę wieży udało się nam już rozwikłać. Czas na kość słoniową. Dawniej była oznaką bogactwa i przepychu, a jej wartość porównywalna była ze złotem. W starożytności nie miała też negatywnego wydźwięku, jaki dziś na niej ciąży za sprawą niczym nieusprawiedliwionych nielegalnych polowań na słonie. Niech nam to jednak nie przyćmi całokształtu obrazu. Źródło tego wezwania wywodzi się zapewne z pieśni nad pieśniami. Ukochany wielbi oblubienicę słowami: szyja twoja jak wieża z kości słoniowej. Podczas gdy wszelki kruszec, kamienie szlachetne są błyskotliwe i rzucają się w oczy, niemniej cenne wyroby z kości słoniowej nie są hałaśliwe, ale dyskretne. Często natomiast poparte wysokim kunsztem wykonania. W pierwszej Księdze Królewskiej czytamy, że król Salomon miał tron z kości słoniowej. Z całą pewnością ten tytuł opisuje subtelną urodę, ale również moc i siłę pierwotnego właściciela. Nie zapominajmy, że wieża jest też zawsze punktem orientacyjnym czy drogowskazem. Potwierdzą to uczestnicy pielgrzymek do Częstochowy, gdy ostatniego dnia wzdłuż umęczonej grupy niesie się radosny szept. Już widać wieżę. Podobnie szybsze bicie serca wywołuje każdy cel wędrówki czy pielgrzymki, chociażby katedra w Santiago de Compostela. Jeszcze trochę. Oby Maryja była dla nas zawsze takim drogowskazem, a co ważniejsze, abyśmy szczególnie w chwilach trudnych chcieli i potrafili ją dostrzec. Wtedy z pewnością nasza Matka skieruje nas ku Bogu. Dobrego dnia, wieczoru i poranka, a jutro pozostaniemy w symbolice pięknych kruszców, a może nawet zaprosimy do współpracy Indiana Jonesa. Zatem do usłyszenia.